Cześć, tu Magda. Dzisiaj w Zainspiruj się zdrowo królowa kasz, a mianowicie kasza gryczana. Kaszę gryczaną możecie kupić w sklepie paloną i niepaloną. Ja dzisiaj zrobię z tej niepalonej, ona jest delikatna, jest jaśniejsza, ma łagodny smak. Zrobię to bardzo szybko dzisiaj, w 5 minut, więc już zaczynam. Przygotowałam patelnię i w międzyczasie opowiem, co mam. Ugotowałam kaszę gryczaną, niepaloną oczywiście, najpierw ją umyłam. Ugotowałam w proporcji jedna szklanka kaszy i dwie szklanki wody. Do tego dodałam łyżeczkę pierwszej bazy warzywnej. Pierwsza baza warzywna. Pytacie mnie często, co to jest. No właśnie to jest zdrowa alternatywa kostki rosołowej, taki następca, bez konserwantów, bez chemii. Bardzo fajny link, gdzie możecie kupić, znajdziecie nad filmikiem. Także mam ugotowaną kaszę, gotowałam ją 20 minut. I teraz będę podsmażać na patelni następujące rzeczy. O, tu jeszcze troszeczkę pokroję, o, w tym moim takim fajnym siekaczu. Chili, imbir, dymkę razem ze szczypiorkiem. O, tak to fajnie wygląda i przepięknie pachnie. To usmażę na maśle klarowanym, bo innego nie używam. I teraz tak, już powoli masło mi się rozpuszcza. A i co jeszcze mam? Mam jeszcze limonkę, którą zetrę tutaj na patelnię. O, i wtedy będzie cudowny zapach. Co jeszcze? Mam cukinię. Już cukinię pokroiłam w takie paseczki, bo wiecie co, to będzie smak takiej Azji. Ja bardzo te smaki uwielbiam. Tutaj są boczniaki też pokrojone w paseczki i kiełki fasoli mung. Możecie jeszcze dołożyć na przykład czerwonej papryki, ona bardzo wtedy kolorowo fajnie wygląda. Motywuje mnie mój syn do gotowania kaszy, mój 5-letni Olaf, który mówi: mamo, ugotuj mi tą pyszną kaszę. No i gotuję ją ostatnio bardzo często. Właśnie tą niepaloną, dlatego że jest delikatna w smaku i dzieciaki nie czują tej goryczy, tego podpalenia. No dobrze, to będę pokazywać, przybliżę Was sobie tutaj i będę pokazywać po kolei, co wkładam na patelnię. Czyli tak, włożę dymkę, chili, imbir i szybko zaraz zetrę limonkę. Dzisiaj będzie danie bezmięsne, bo wiecie, ja już tam wspominałam wcześniej, ale bardzo lubię dietę niełączenia. Czyli nie łączę białka z węglowodanami. Oj, ta limonka jest trudna do starcia. Wezmę kolejną, już mam zawsze przygotowane i umyte. Możecie też, jeżeli nie chcecie skórki z limonki, możecie, o Jezu, jak pięknie pachnie, możecie też na przykład ją wcisnąć później, przy końcu. Ale to już nie będzie to samo, to już nie będzie ten cudowny smak. Dobra, troszeczkę się podsmażyło.
Wkładam boczniaki. Muszę trochę kontrolować czas, chociaż nie wiem, gdzie tu jest napisane, ale okej. Także dieta rozdzielna powoduje, że dobrze się czuję. Dieta rozdzielna jest bardzo intuicyjna. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, na czym ona polega. Te produkty są jeszcze, są trzy rodzaje, trzy grupy produktów. Są grupy produkty białkowe, węglowodany i produkty takie neutralne, typu właśnie warzywa, które możemy łączyć z pierwszą i z trzecią grupą. I ja zazwyczaj jem tak, bo po prostu dobrze się czuję. I to jest takie intuicyjne, bo nie wiem, czy jeżeli macie dzieci, to moje dzieci bynajmniej, jak dam im kanapkę, chleb z masłem i dawałam, bo teraz już nie daję, chleb z masłem i z szynką, to Olaf zjadł szynkę. Oczywiście chleb też lubi, zje go z masłem, natomiast zje go w późniejszym terminie. Jeżeli dam Celinie obiad z ziemniakami, no bo nie ukrywam, że daję, to ona zje na przykład ziemniaki, a nie lubi mięsa. Ale mięso, jak jej dam samo, oddzielnie, to też zje, na przykład z warzywami. Dlatego widzę, że jest to takie naturalne, intuicyjne odżywianie i po prostu je stosuję. Mało tego, kiedyś byłam z moją mamą na diecie, ale takiej bardzo restrykcyjnej, ale oczywiście nie łączenia. I w tydzień ja miałam nadwagi 3 kg i w tydzień te 3 kg zrzuciłam. Moja mama zrzuciła troszeczkę mniej, ale ja pilnowałam tego, także wiecie, jak ja byłam wtedy na przykład na studiach, na uczelni, to moja mama trochę podjadała, <laughs> ale cicho. No dobra. To teraz tak, wrzuciłam jeszcze cukinię. To powinno się dosyć szybko podsmażyć. Nie musi być mega mocno usmażone, dlatego że wiadomo, czym mniej usmażone, tym zdrowsze, więcej tych wartości odżywczych, więcej witamin. Wrzucam kiełki fasoli mung. Nie wrzucę wszystkiego, bo mi się tutaj nie mieści. Dobra, podsmażę jeszcze chwilę i wrzucę kaszę. I to będzie całe danie. I słuchajcie, i takie węglowodanowe danie zjem sobie. I na przykład 2 godziny odczekam i potem zjem mięcho. I jest idealnie. Dobrze. Można tutaj dodać kolendry świeżej, to wtedy ta Azja to taka jest bardzo odczuwalna. Świeże smaki. Jeszcze dorzucę tej limonki, bo uwielbiam, jak pięknie świeżo pachnie. No i to w zasadzie będzie tyle. Oczywiście zrobię Wam zdjęcie, jak tylko to się wszystko usmaży. Zrobię fotografię i wrzucę w komentarze. W komentarzach też znajdziecie link do informacji na temat pierwszej bazy warzywnej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.